Cześć! Skończyłam tę kawę, kropka, czy możesz mi dać butelkę? Dzięki.
Zostań moją żoną na jeden dzień.
Idź, idź, nie mam czasu na żarty z tobą. Jeszcze nie skończyłam zbierać tych butelek.
pięćset tysięcy. Dam ci pięćset tysięcy.
pięćset tysięcy.
Synu. Dziś na kolacji twoja ciotka przyjdzie ze swoją piękną synową. Jeśli znowu sam przyjdziesz do mnie, to nawet nie wracaj.
Ja. Jeśli pomożesz mi dobrze odegrać tę rolę, dorzucę ci kolejne pięćset tysięcy.
Milion. Ile musiałabym zebrać butelek, żeby tyle zarobić? Ja? Ale ja tak wyglądam.
W środku jest sukienka, przebierz się w nią. Jest też ten krem B B z pięcioma witaminami C. Musisz go użyć, inaczej potrącę ci z wypłaty. Szybko, idź już. O nie. Moja była żona też tu jest. Kiedyś gardziła mną, bo byłem biedny i uparła się na rozwód. Minęło tak niewiele czasu, a już znalazła nowego faceta.
To nie mój były mąż. Dawno się nie widzieliśmy. Poznaj mojego męża. Jest szefem dużej notowanej na giełdzie firmy. Młody i utalentowany, prawda?
Tak.
A gdzie jest twoja żona? Nie mów chyba, że po rozwodzie wciąż jesteś sam.
Niemożliwe. Już dawno się ożeniłem. Moja żona jest wyjątkowo piękna. Wygląda jak gwiazda filmowa.
No, niezłe przechwałki. Jeszcze powiesz, że jest gwiazdą. Dlatego miliona. Pozwól mi cię uratować. Zaraz zobaczysz. Mam tyle niedoskonałości i plam na twarzy. Muszę coś z tym zrobić i najpierw założę nową sukienkę. Ciekawe, czy to w ogóle działa.
Siostro, ty też używasz tego kremu B B z pięcioma witaminami C.
To nie jest przypadkiem wyrzucanie pieniędzy w błoto.
Nieprawda, to nie wyrzucanie pieniędzy. To połączenie korektora i rozświetlacza. Krem B B z pięcioma witaminami C spróbuj sama.
Na twarzy jest jedwabisty, a zapach bardzo przyjemny.
Tak, bazowym składnikiem są liście kiwi pełne witaminy C. Im częściej używasz, tym lepsza skóra. I nie trzeba zmywać osobnym środkiem do demakijażu. Wystarczy zwykły żel do mycia twarzy. Działa jako korektor i rozświetlacz w jednym, cały makijaż masz gotowy w minutkę. Nie potrzeba pół godziny.
Wygląd makijażu jest naprawdę świeży i nawilżający.
Ma konsystencję gładkiego jogurtu. Nie trzeba żadnej techniki. Wystarczy rozsmarować ręką.
Ten krem B B z pięcioma witaminami jest świetny. Gdzie kupiłaś taki produkt? Muszę kupić kilka opakowań na zapas.
W linku poniżej. Teraz jest promocja, aż szkoda nie skorzystać.
Nie kupuj już kremu B B w regularnej cenie. Teraz podczas rocznicy masz mega rabaty, zamów teraz. Bo potem będziesz żałować przez cały rok.